Siemanko YouTube, pewnie zastanawiacie się, jakiej wartości jest nowy pet, nowy huge, którego można wydropić. Słuchajcie, ja już mam 3 te pety. Huge Hell Rocky, zwykłe oczywiście. Nie robię złotych, bo mi one się nie podobają. Zresztą nie są wcale tak częste, tak, rzadkość jest ta sama. Natomiast ja otwieram sobie to jajko, żeby właśnie wydropić przy okazji Huge Pixel Cata. A te złote, no to tam mi są niepotrzebne. Wartość w ogóle złotych, jak i zwykłych petów Huge Hell Rocków jest taka sama. Ile kosztują, już wam mówię. Jeden, i to jest oficjalna już informacja, jeden taki złoty, cena jest ta sama za normalnego i złotego. Jeden złoty kosztuje 30 bilionów gemów, tak? Więc mnie tutaj by było nie stać było, ale 30 bilionów za złotego i normalnego. Cena oczywiście będzie drastycznie spadała, bo te pety myślę, że stosunkowo łatwo wydropić i bardzo dużo osób tych petów ma. Jak widzicie, ja dropiłem <clears throat> ile? 9 godzin i w sumie łącznie 9 godzin i mam 3 Huge Hell Rocky, więc naprawdę jest to opłacalne. Teraz się opłaca dropić, ponieważ jeszcze cały czas mamy ten lucky event, że jest 6 razy łatwiej trafić te pety. No, moi drodzy, zapraszam was na live'y na tym kanale, macie, subskrybujcie, w linku, w opisie macie i w przypiętym komentarzu też linki do mojego Instagrama i Twitcha, followujcie mnie, dziękuję, do zobaczenia.